Stylu można się uczyć i każdy z nas się zmienia i obserwując zmieniający się świat, także zmienia się nasz styl. Natomiast styl jest czymś, co jest bardzo trudne do określenia. Tak jak w mojej książce piszę, że łatwiej byłoby napisać, czym styl nie jest. Bo styl to nie tylko e, nasza powierzchowność, bo my bardzo często mówimy, że e, jak widzimy, jak ktoś jest ubrany, prawda, to patrząc na piękne panie, powiem, mm, fantastyczny, prawda, styl klasyczny czy styl y, sportowy, bo styl to także sposób bycia. Nawet najbardziej stylowe ikony mody, które widzimy na okładkach najważniejszych czasopism modowych, ze względu na swój sposób życia, bardzo szybko z tego piedestału potrafią być zdjęte czy wręcz zmiecione. Jeśli chcemy zasłużyć na tą etykietkę takiej ikony stylu, to myślę, że ten styl musimy same wyszukać w sobie. To nie jest tylko takie wierne podążanie za tym, co widzimy w różnego rodzaju magazynach modowych, bo pierwsza rzecz, musimy jednak patrzeć w lustro. To, co świetnie wygląda na, na ciągle bardzo, bardzo, bardzo szczupłych czy wręcz anorektycznych modelkach, na nas może wyglądać bardzo niekorzystnie czy wręcz karykaturalnie. Także my musimy patrzeć i w lustro, i w metrykę. Bo jeśli są jakieś tam nowinki <laughs> modowe, prawda, i ja z największym zdziwieniem w zeszłym roku brałam udział na spotkaniu mojej grupy um, studenckiej po trzydziestu latach od momentu zakończenia studiów i jedna z naszych koleżanek, która była taką trendsetterką w tamtych czasach, zobaczyłam, że ciągle chodzi w mini, to oniemiałam, <laughs> to oniemiałam, bo y, czasy się zmieniają, w związku z tym mam takie wrażenie, że każdy, każda z nas, czy każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na, na pytanie, w czym wyglądam najlepiej. A dobrym doradcą są także prawdziwe przyjaciółki, ale my musimy dobrze czuć się we własnym ciele. To jest rzecz najważniejsza. A jeśli do tego jeszcze dojdzie to, co nie wszyscy Polacy uważają za, za rzecz ważną, czyli higiena osobista, czy to, co niestety często mówię do, do polityków, bo zdarza mi się prowadzić takie szkolenia, że Widzę panów, którzy bardzo często występują na dużych spotkaniach, reprezentują Polskę w świecie, którzy zapominają, że od czasu do czasu, tak raz na trzy tygodnie trzeba pójść do fryzjera, że nie jest rzeczą naganną i to nie jest jakiś, przepraszam, że, że tak to wprost powiem, bo tak to często się w Polsce mówi, pedalski nawyk, jeśli chodzi się i dba o ręce, jeśli mężczyzna ma zadbane ręce i, i dobrze przycięte i czyste paznokcie, że jeśli wystarczy przeczytać także w mojej książce, jakiej długości powinien być krawat, że epoka krawatów kończących się na muskule piwnym dawno minęła, a, a jeszcze ciągle takich polityków spotykam. Z przyjemnością patrzę, że panowie mają zakryty pasek od spodni, który zawsze powinien być w garniturze, o czym też często panowie zapominają. I często taki syndrom był człowieka wschodu. To były brudne, zakurzone buciory. To tym niestety charakteryzowaliśmy się bardzo często, że jak przyjeżdżali panowie ze wschodu, to zawsze taki, taki marnej jakości but i jeszcze zawsze niedoczyszczony. A przyglądam się, że teraz panowie albo mają bardzo, albo buty sportowe, a jak nie, to te buty są po prostu zadbane, wyczyszczone i odpowiedniej długości skarpeta. Drodzy panowie, bo obserwowałam ostatnio w Davos jednego z polskich polityków, którzy tak jak ja siedzieli na takim podwyższeniu i wszyscy z dołu przyglądali się, że tylko jeden z polityków miał przykrótkie skarpetki i w związku z tym biała noga wyglądała jak udko kurczaka i, i było to niestety komentowane. Także nasz strój także o nas, o nas świadczy i musimy po prostu o tym pamiętać. Do was młodych, którzy w przyszłości będziecie także zabiegali o pracę. Chciałam może nie apelować, ale, ale namawiać was do tego, żebyście przed takim wyjściem, czy to jest egzamin, a który chcecie zdać, czy idziecie na, na pierwsze spotkanie, naprawdę zastanowili się, jak macie być ubrani. Do dziewczyn informacja, że epatowanie długim dekoltem i odwrotnie proporcjonalną spódnicą nie zawsze wychodzi na, na dobre, że jednak ten schludny wygląd, odpowiednio uczesane włosy, delikatny makijaż, to jest rzecz bardzo ważna, ale jeszcze ważniejszą rzeczą jest mądre przygotowanie się do takiej rozmowy. Ja w moich programach o tym właśnie bardzo często też mówiłam i to jest właśnie kwestia tej strategii, takiego właśnie planowania w całym życiu, czy w tej książce piszę o tym, w jaki sposób na przykład przygotowywać się do wyjazdu. Że jutro raniusieńko o szóstej lecę do Argentyny, ale już mam na swoim wieszaku wyjazdowym komplety porobione.
Prawda? Są buty, do tego rajstopy, do tego y, są odpowiednie stroje. Nie wiem, teraz jest zima w Argentynie, więc nie wiem, czy tak będzie, około dwudziestu stopni, ale może być i sześć wieczorem. Więc mądre poukładanie sobie tego wszystkiego, żeby nie wpadać w panikę. Ja miałam raz taki, taki, taką sytuację, kiedy pojechaliśmy do Hiszpanii z oficjalną wizytą i po raz pierwszy nie spełniły się prognozy. Miało być upalnie, miało być gorąco, w związku z tym nasza córka, która wtedy została przez parę królewską zaproszona, bo wcześniej spotkaliśmy się w Warszawie, jedyny raz z nami uczestniczyła w tym spotkaniu. No i moje dziecko później pożyczało ode mnie przez <laughs> cały czas. A to szal, a to jakieś buty, to, była, to był przezabawny wyjazd, bo ja zawsze na takie wyjazdy brałam więcej rzeczy ze sobą, gdyby ktoś wylał na mnie kawę, gdyby rozlało się wino, czy obojętnie, jakie nieszczęście się zdarzyło. No ale to moje drobniutkie dziecko, ten mój kurczak, jak ja o nim mówię, no jedynie mogło moim szalem się otulać, czy, czy, czy wkładać dłuższe buty, bo, bo, bo ma znacznie mniejszą stopę. Także o takich rzeczach zawsze pamiętajcie. Twórzcie sobie całą strategię. Jak idziecie na spotkania, bądźcie przygotowani, pomyślcie, co jest waszą najsilniejszą stroną. Bądźcie asertywni, ale nie do przesady. Bo jedna rzecz, która mnie zawsze martwi, ale jestem o tym głęboko przekonana, że nawet to nie wynika z waszej złej woli, to ci, którzy was uczą asertywności, pewnie bardzo często wam mówią o tym, że jak przychodzisz, miej odpowiednią postawę, y, musisz umieć się przywitać. I to, czego ja bardzo często doświadczam, to młode osoby, które przychodzą spotykać się ze mną, przychodzą i mówią, dzień dobry, Kowalska jestem. A musicie o tym pamiętać, że rękę zawsze podaje starsza osoba młodszej osobie. Najważniejszą rzeczą w życiu jest pozytywne nastawienie do świata. I starajcie się w swoim życiu być i otaczać się ludźmi z pozytywną energią. To jest szalenie ważne. Ja natychmiast wyczuwam u ludzi takie zimno, taką negatywną energię, brak takiego poweru i z takimi ludźmi w życiu bym nie chciała pracować, bo jednak trzeba mieć w sobie mnóstwo optymizmu, trzeba dużo wymagać od innych, ale jednak najwięcej od, od siebie samego. I o tym głęboko jestem przekonana, że właśnie takie pozytywne nastawienie do, do innych osób, otaczanie się ludźmi em, podobnie, może nawet niepodobnie myślącymi, bo możemy się pięknie różnić z takimi osobami, które potrafią dyskutować o różnych trudnych nawet, nawet sprawach, pozwoli spokojnie przejść przez życie. A ja jeszcze, mm, będąc wolontariuszem w mojej własnej fundacji i pracując tylko z takimi osobami, bardzo często też powtarzam, dla mnie bardzo ważny taki slogan, że dobro zawsze wraca dobrem. Że jeśli dajesz dobro, to dobro zawsze do ciebie wróci. Także o ludziach mówi się albo dobrze, albo w ogóle. To jest taki Rezumé z naszego spotkania. I dobro dobrem tracą.